Czy jak postanowisz wstać rano, to rzeczywiście to zrobisz? Albo jak obiecasz pomóc znajomemu w jakimś zadaniu, to zrobisz to w wyznaczonym terminie? Dlaczego to tak ważne, aby dotrzymać dane słowo? Książka Ballada Ptaków i Węży sprzedała się w milionach kopii, a film obejrzało miliony osób. Dlaczego odniosła sukces? Bo główny bohater Coriolanus Snow obiecał Lucy Gray, że pomoże jej przetrwać igrzyska. I cała historia opiera się na dotrzymaniu obietnicy. Tak samo w Hobbicie Bilbo Baggins obiecał krasnoludom, że pomoże odzyskać im ziemię. A historia jest ciekawa dlatego, że taki ciapciak Bilbo wyrusza w niebezpieczną podróż i dąży do osiągnięcia celu. A film czterdziestu siedmiu Roninów został nagrany na podstawie zemsty Roninów z Ako, bo bezpańscy samurajowie obiecali zemścić się na wrogu, przez którego ich pan umarł. Zauważ, że każda epicka historia to najpierw obietnica, a potem dążenie do dotrzymania swojego słowa. Dodatkowo z pewnością byś chciał, żeby ludzie ci ufali. No a pomyśl, czy jak postanowisz wstać rano, to rzeczywiście to zrobisz? Bo pytanie jest, czemu ludzie mieliby ci ufać, skoro ty sam nie możesz. A co gorsze, każda obietnica, której nie dotrzymasz, tylko pogłębia twój nawyk niedotrzymywania słów sobie i innym. Więc jeśli chcesz mieć epickie historie i chcesz, żeby ludzie ci ufali, wystarczy, żebyś dotrzymywał swoich obietnic. Powodzenia i do zobaczenia!